Okej, ludziska, cześć wam wszystkim, z tej strony Elber i jest ze mną
Wolan.
i witamy was w reaktywacji naszego kanału. Postanowiliśmy zreaktywować nasz stary kanał, żeby znowu nagrywać.
No i będziemy nagrywać to, co kiedyś. Mianowicie teraz reaktywujemy serię Idziemy po gildię.
Tutaj widzicie, więcej wam nie pokażę, tak widzicie, jesteśmy w bazie już.
Ale to jest bardziej urozmaicone, gdyż to jest hardcore. Gdyż musimy bardzo uważać.
Tak, i tutaj widzicie tylko małą część bazy, którą przygotowaliśmy poza odcinkiem.
No, żebyście nie widzieli, gdzie idziemy, nie?
Taka malutka baza.
W sensie, gdzie ta baza się znajduje.
No. Ogólnie serwer nazywa się DosCraft, IP będzie w opisie, zapraszam do oglądania.
Na tym serwerze i są minigamesy, i hardcore. I ogólnie w dwóch tą serię będziemy prowadzić.
I tak. Tak. I to będzie seria wakacyjna, jeszcze trzeba dodać.
I te tam.
Seria wakacyjna, więc będzie prowadzona przez wakacje, więc się trzeba spodziewać około 30 odcinków z tej serii.
No właśnie. Znaczy to jest odcinek numer 0, czyli takie wprowadzenie do wszystkiego. No i co?
No i może jeszcze przeprosimy za to, że nie było tych odcinków przez swoje grubo ponad pół roku.
To był... Myśleliśmy, że to już będzie koniec tego kanału, ale
Usunęliśmy wszystkie filmiki i zaczynamy od początku.
tak jakby tylko z tymi samymi subami.
Tak.
No i co? Będziemy kończyć. Bazę wam pokażemy w pierwszym odcinku.
W pierwszym odcinku.
No i co? Już tutaj ogarniemy trochę to do pierwszego odcinka i co?
Trzymajcie się. Cześć.
Cześć!